Nasz udział w Mistrzostwach Europy się zakończył. Jak oceniasz mecz z Turcją i cały występ naszej reprezentacji?
Ja myślę, że ten występ, ja uważam, że trzeba nale- należy ocenić pozytywnie. Mieliśmy zespół, który e, tak naprawdę grzeszył młodością, dużo młodych zawodniczek, dużo zawodniczek, myślę, które gdzieś w przyszłości spuentują tutaj ten turniej i doświadczenie zdobyte do gry w reprezentacji, do, do swojej poprawy. Natomiast e, i naprawdę zagraliśmy kilka meczów, gdzie dziewczyny e, grały, pokazały sto procent zaangażowania. E, dzisiaj też grały na tyle, ile mogły. Spotkaliśmy się z drużyną, e, myślę, że zdecydowanie dzisiaj lepszą, która e, pod każdym względem kontrolowała to spotkanie. E, no dzisiaj przydałoby się, żeby ktoś jeszcze Magdę wsparł w ataku. Ona była dobrze dysponowana, no ale to było za mało. Najgorsze, co dzisiaj jakby nas spotkało, to jest to, że nie odrzuciliśmy Turczynek od siatki i mogły tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent grać pierwszym tempem, a resztę Karakurt zrobiła.